Dzień dobry. Nazywam się Justyna Kloczkowska i chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić i do nowego miejsca, które powstaje w Bełchatowie i o którym chciałabym opowiedzieć, a jest to pracownia malarska MALORT. Z tej okazji ten filmik, ażeby bliżej Państwu przedstawić ideę i czym właściwie jest ta pracownia, czym jest MALORT, a także przedstawić siebie. Jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej. Pracuję wiele lat w szkole podstawowej numer 1 w klasach 03 oraz uczę etyki. Z wykształcenia jestem magistrem sztuki i pedagogiem. I tak jak uwielbiam pracę z dziećmi, tak samo od zawsze bardzo bliska mi była sztuka. Maluję abstrakcje i tworzę rysunki, które wychodzą z mojej głowy, z mojej wewnętrznej potrzeby. Jest to moja taka wewnętrzna potrzeba. I nazwałam je, najpierw to były stworki, a nazwałam je ostatecznie botakami. Z tego powodu, że od zawsze była mi bardzo bliska praca z dziećmi, jak i malowanie, rysowanie, narodził się temat pracowni. Przyszło to do mnie kilka miesięcy temu i odkąd zaczęłam zagłębiać się w ten temat, jest ze mną każdego dnia, każdej nocy i nie wyobrażam sobie inaczej, jak tylko otworzyć takie miejsce, które będzie znajdowało się bardzo blisko szkoły podstawowej numer 1 na ulicy Dąbrowskiego, naprzeciwko szkoły.